Cześć dzióbki, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i bardzo pięknie na karcie dnia na dzisiaj, ok? Na dzisiaj, moi drodzy, ponieważ w weekend, jak sami doskonale wiecie, na Magicznej nie pojawił się, słuchajcie, ani nypsztulek, ani kawałeczek, moi drodzy, oczywiście filmu, bo niestety nie miałam jak tego filmu, kochani, dla Was zrobić. Był to taki weekend mocno, słuchajcie, absorbujący mój czas, wyjazdowy między innymi, moi drodzy, no i nie wyszło, nie wyszło. Ale robimy sobie, kochani, kartę dnia dzisiaj. Dzisiaj też, moi drodzy, musimy sobie tutaj jakby wybrać, bo albo zrobimy sobie tygodnióweczkę, bo przestała nam działać z dniem wczorajszym, albo, moi drodzy, zrobimy sobie czytanko na pełnię księżyca, która miała miejsce 14, kochani, marca i też byśmy chcieli wiedzieć, co tutaj wniesie nam ta pełnia do naszego życia. A sądzę, że u co niektórych z Was mocno mogła ta pełnia pewne rzeczy zmienić w Waszej głowie, w Waszym myśleniu, to mam na myśli, czy też w Waszych emocjach. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was słucha wstępu, ja to podlinkuję w czasówce, dajcie znać, co dzisiaj ma wejść jako pierwsze, czy tygodniówka, czy pełnia, ok? A jak załóżmy wybierzecie tygodniówkę, no to we wtorek zrobimy sobie czytanko na pełnię. Dobra, lecimy, żeby nie przedłużać czasu. Poproszę o przesłanie na dzień dzisiejszy. Poproszę o przesłanie na dzień dzisiejszy. Poproszę o przesłanie na dzień dzisiejszy. Przesłanie na dzień dzisiejszy. Poproszę o przesłanie na dzień dzisiejszy. Przesłanie na dzisiaj, kochani, to Twoja własna kreacja. Słuchajcie, aha, no przyznam szczerze, że nawet i do mnie te słowa dosyć mocno przemawiają. Nie wiem, czy znajdą się tutaj osoby, które również mogą pomyśleć tak jak ja w tej chwili. Słuchajcie, jest coś, co Wy sami sobie generujecie. Sami, słuchajcie, to znaczy może inaczej, mam tu na myśli, że to jest takie coś jak a la film, tak znaczy ja to tak mówię w swoim, słuchajcie, żargonie towarzyskim, że może to być taka opcja, że Wy czujecie, myślicie, czy wyobrażacie sobie jakąś pewną sytuację, czy jakiś pewien coś tam, jakąś sytuację, czy jakiś, powiedzmy, odsłonę czegoś i uznajecie, że na pewno tak będzie, albo na pewno tak jest. Natomiast to jest, słuchajcie, tylko i wyłącznie wasza kreacja, wasza własna. Niekoniecznie, że tak powiem, pokrywająca się z rzeczywistością. I bardzo często, moi drodzy, no tym bardziej, że była ta cała pełnia, słuchajcie, księżyca, Może nam tutaj, kochani, to mocno sugerować, że może to też być taką troszeczkę swoistego rodzaju iluzją, czyli że na przykład, dajmy na to, wyobrażacie sobie, że Zenek was nie kocha, daję taki luźny przykład, albo że na przykład z czegoś już nic nie będzie, albo że na pewno sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. Natomiast właśnie karta mówi, słuchaj, ale to tylko jest twoje myślenie. To tylko ty tak myślisz. Niekoniecznie faktycznie musi tak być w rzeczywistości. I tak jakby, słuchajcie, nasze przesłanie z dnia dzisiejszego chciało nam wszystkim pokazać, żeby zwrócić uwagę na pewnego rodzaju, słuchajcie, brnięcie w jakieś pewne tematy, czy też brnięcie w jakieś pewne sytuacje na ślepo, bo wy tak czujecie, bo wy myślicie, że tak sytuacja, a nie inaczej wygląda. Natomiast może to być tylko i wyłącznie wasze własne widzimisię, taka wasza własna, moi drodzy, kreacja czegoś, co niekoniecznie może pokrywać się z rzeczywistością. Ja tą kartę w ten sposób, kochani, poczułam, tak? Oczywiście przesłanie może też mieć miejsce, słuchajcie, żeby na przykład kreować swój świat zgodnie z tym, co wy chcecie, tak? To ma być wasza własna kreacja. No taki przekaz dla jakiejś grupy tutaj osób słuchających, słuchajcie, to wideo też mogłabym w pewien sposób przekazać, tak? I gdzieś tutaj bardzo mocno zaakcentować, że jeżeli macie jakieś własne pomysły na siebie, swoją własną kreację życia, typu w karcie maga na przykład, kiedy bardzo często nam ona wypada, no to być może faktycznie jest to taki przekaz, że niech to będzie twoja własna kreacja, a nie czyjaś i faktycznie, skoro masz jakieś pomysły na siebie, to idź w tym kierunku. Natomiast ja tutaj widzę, to jest podsycone w mojej ocenie takim lękiem, bo wy coś myślicie, a niekoniecznie, moi drodzy, tak musi to wyglądać, dobra? Okej, słońce. <clears throat> W związku z powyższym, słuchajcie, mamy tutaj przesłanie za sobą. I tasujemy, słuchajcie, karciochy na dzień dzisiejszy dla każdego znaku, co dzisiaj wydarzy się u każdego znaku zodiaku. Co się dzisiaj wydarzy u każdego znaku zodiaku. <clears throat> Co się dzisiaj wydarzy u każdego znaku zodiaku? Co się dzisiaj wydarzy u każdego znaku zodiaku? Ok, skarby, koniec tasowania. Wyciągamy karty po kolei i zaczynamy od baranka. Co dzisiaj u baranka? U baranka dzisiaj, moi drodzy, skoncentrowanie się na jakichś sprawach takich mocno przyziemnych albo zawodowych, ewentualnie finansowych, tak? Bo to jest taka karta, słuchajcie, gdzie ktoś Słuchajcie, ma wszystko poukładane, ma wszystko zrobione albo chce, aby było wszystko poukładane, wszystko zrobione. Możecie, moi drodzy, skoncentrować się na jakimś zadaniu, na jakiejś pracy, na pracy zawodowej, czy też ewentualnie pracy domowej, bo karta, słuchajcie, osobowa tutaj dla Was wyciągnięta przedstawia osobę, która opiekuje się, zajmuje się, słuchajcie, sprawami dotyczącymi właśnie domu, mieszkania, rodziny albo finansów. Możecie, kochani, usiąść i stwierdzić, chcę coś kupić, chcę coś nabyć, chcę w coś zainwestować, załóżmy. Wy macie te pieniądze fizycznie w ręku i być może, słuchajcie, będziecie zastanawiać się samodzielnie albo ewentualnie, no, korzystając oczywiście z pomocy innych osób, co warto kupić, co warto zrobić, jak warto coś zaplanować. Bo to może być właśnie planowanie przyszłości, planowanie jakieś inwestycyjne, zakupowe i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie ta karta obrazuje człowieka, który jest bardzo mocno stabilny i bardzo mocno bezpieczny, czyli Wy tutaj pod takim kątem gdzieś zawodowo-finansowym możecie to tak odczuwać, że nie muszę się martwić, bo jest wszystko spoko. Być może właśnie w pracy wszystko się uspokoiło i baran któryś, pracujący oczywiście, może powiedzieć, nie no Magda, dobra, wszystko się uspokoiło, już jest bezpiecznie, już jest stabilnie, już się nie muszę tutaj niczym przejmować. Możecie też szukać jakiegoś pomysłu, jakiegoś konceptu na coś, tak? Bo ta karta też tak troszeczkę pokazuje, że tutaj głowa wasza dzisiaj może pracować bardzo mocno, skupiać się, myśleć, czy też zastanawiać właśnie nad czymś, tak? Dotyczącym bardziej, powiedziałabym, takich spraw właśnie planowych, finansowych, zawodowych, domowych, więc być może właśnie baran w ten deseń, w tym kierunku będzie, moi drodzy, podążał. No tylko oby to nie znaczyło to, co tutaj wiąże się z naszym przesłaniem, a mianowicie, że baran do głowy dzisiaj różne rzeczy będzie sobie brał i to będzie tylko i wyłącznie, słuchajcie, myśląc, że na pewno tak jest i wszyscy by pomyśleli identycznie. No to wtedy, kochani, uważajcie na to, bo to może być tylko wasza własna, niepotrzebna być może kreacja, która wam do głowy po prostu przychodzi, dobra? Co dzisiaj u byka? Jeżeli chodzi o byczka, moi drodzy, wy dzisiaj jesteście troszeczkę oddalone, troszeczkę samotne. Słuchajcie, gdzieś bardzo mocno też skupiające się i myślące nad czymś, szukające jakiegoś rozwiązania, szukające, słuchajcie, jakiejś drogi, zastanawiające się bardzo mocno, w którym kierunku podążać. No, może taka sytuacja być, może Wam przyświecać, słuchajcie, jakaś idea, jakiś pomysł, jakaś złota myśl, I wy tak troszeczkę jeszcze, ja mam takie wrażenie, nie robiące czegoś, bo to nie jest taki człowiek czynu, to jest raczej taki człowiek, który może mu przyświecać złota myśl i tak jakby jeszcze bardziej chciał tą myśl rozświetlić, zanim wstanie ze stołka, słuchajcie, i pobiegnie w tym kierunku, tak? Czyli takie musicie wszystko dopracować, wszystko przemyśleć, wszystko ustalić, słuchajcie, żeby właśnie jakikolwiek ruch w kierunku tego waszego pomysłu, czy rzeczy, którą chcecie wykonać, zrobić, podążyć. Słuchajcie, to też jest tutaj w tym przesłaniu do byków taka jedna mała wzmianka, że wy coś możecie właściwie faktycznie kierować i to będzie twoja wasza własna kreacja, ale tylko i wyłącznie dlatego, że wy chyba raczej tą kreacją możecie się, moi drodzy, nie dzielić póki co z nikim, no bo jesteście w karcie pustelnika, więc karcie, która mówi, że byk samodzielnie tutaj podejmuje jakieś decyzje, czy też samodzielnie o czymś myśli. Dlatego to tak może w ten sposób do Was, moje drogie byki, pasować. Ale jesteście takie trochę mocno skupione na jakiejś ważnej rzeczy albo ważnych tematach dla Was. Przyświeca Wam jakaś myśl już. Mam takie wrażenie, że to nie jest takie jakby gmeranie, słuchajcie, w sytuacji, w której ja nie wiem, co zrobić, tylko raczej Wy już macie jakąś taką drogę lekko oświeconą, którą powinniście podążyć, albo macie jakiś pomysł na coś, ale tak troszeczkę w ciszy, tak troszeczkę w oddaleniu, jakby dopracowywujecie wszystko. Ja mam takie, kochani, odczucie. No i ogólnie możecie też się czuć troszeczkę samotne, troszeczkę oddalone, takie trochę pozbawione dzisiaj być może towarzystwa, no z różnych oczywiście względów. Dobra, co dzisiaj u bliźniąt? Bliźnięta dzisiaj, kochani, macie kartę zwycięstwa, więc ja mam takie, słuchajcie, taką jakby przesłanie w głowie, że tak naprawdę za co byście dzisiaj się nie chwyciły, co dzisiaj nie jest ważnego dla Was do zrobienia, bliźnięta, to skończy się to dobrze, tak? Skończy się to pomyślnością, więc jeżeli nawet, słuchajcie, dzisiaj jakiś bliźniak wpadnie na pomysł, żeby zareprezentować się gdzieś, moi drodzy, no nie wiem, mam nadzieję, że nie połykać ognia, tak? Jak na tej karcie to wygląda, może nie ryzykujcie aż tak, dobra? Natomiast jeżeli musicie się gdzieś zareprezentować, musicie, słuchajcie, gdzieś przedstawić jakieś swoje, no nie wiem, no coś przedstawić, także wy będziecie jakby no wiecie, na świeczniku, to możecie zachwycić drugą osobę, z którą rozmawiacie. Czyli załóżmy to, co będziecie mówić, przedstawiać, słuchajcie, czy cokolwiek z tych rzeczy, czy nie wiem, pójdziecie do urzędu, czy pójdziecie w sprawie pracy, czy będziecie z kimś rozmawiali i przedstawiali swoje racje, być może swoją własną kreację, to ona może, kochani, zachwycić drugą stronę, której ta kreacja, czy też wasze jakieś pomysły, plany, czy zdanie wasze będzie przedstawiane. Karta po prostu pokazująca, że powiedzie się to, co dzisiaj chcecie albo macie zaplanowane. Sukces, moi drodzy. Co dzisiaj u raka?
Jeżeli chodzi o raka, słuchajcie, jeżeli tutaj gdzieś z Was ktoś ma partnera, partnerkę, z którym no, kochacie się, spotykacie, jesteście w związku, jesteście w romansie, no to moi drodzy, oczywiście jest to tutaj bardzo mocno podsycone tymi uczuciami, że rak do raka, znaczy rak do tego kogoś oczywiście i odwrotnie, może tutaj, kochani, bardzo mocno lgnąć, albo się komunikować, albo po prostu chcieć być blisko. Ale moi drodzy, widzę też tutaj takie raki, gdzie być może, kochani, wy nie mieszkacie ze sobą, nie jesteście w relacji takiej codziennej i może to być też taka jakby opcja rozmów na kamerce, albo rozmów telefonicznych, albo takiego, słuchajcie, przyciągania siebie tak troszeczkę telepatycznego, wyczuwam cię, czuję cię i takie jakieś tego typu wibracje możecie, kochani, odczuwać. Albo też tudzież po prostu tęsknić za tą drugą stroną, ale jeżeli byłaby to jakakolwiek tęsknota, to nie myślcie sobie, że tęsknicie tylko wy, tylko jest to raczej tęsknota, słuchajcie, obopólna. Możecie też oczywiście spotykać się z tym człowiekiem, żyć z tym człowiekiem, tak? I tutaj cokolwiek takiego mocno, takiego bliskościowego, nazwę to tak, możecie razem, kochani, odczuwać. Ale jest to też karta, słuchajcie, pozazwiązkowo patrząc, jakichś wyborów i jakichś decyzji. Więc być może raki są tutaj takie, które bardzo patrzą gdzieś w przyszłość, mają coś na głowie, muszą o czymś zadecydować, muszą dokonać jakiegoś wyboru, czy też płytkiego, czy ewentualnie jakiegoś bardziej poważniejszego, ale jakieś decyzje, wybory, co jest lepsze, co gorsze, być może jakiś rak no, będzie dzisiaj musiał, moi drodzy, podjąć. Sprawdzamy lwa. Jeżeli chodzi o lwa, słuchajcie, dzisiaj macie kartę albo przemieszczania się, więc wielce prawdopodobne, że będą takie lwy, które gdzieś dzisiaj wychodzą poza dom. No okej, możecie powiedzieć, no Magda, no wiadomo, jadę do pracy. Okej, ale ja mam też takie wrażenie, że to jest takie, to tam czy do pracy, czy z powrotem do domu, to jest osobna historia, ale takie przemieszczanie się głębsze, czyli być może więcej spraw nawet po pracy do załatwienia, bo ja tutaj widzę po prostu lwa, który mówi, muszę pojechać jeszcze tu po pracy, albo w ogóle z domu i muszę załatwić tamto i się przemieszczacie. Jesteście gdzieś po prostu dłużej poza domem. No chyba że są takie lwy, które gdzieś na przykład podróżują, tak, albo gdzieś planują jakiś wyjazd do innego miasta chociażby, czy też gdzieś dalej od oczywiście domu. To jest też taka karta, słuchajcie, gdzie możecie zostawić za sobą jakieś problemy, jakieś troski, Czy też jakieś ważne rzeczy, tak? Bo tutaj jest taka karta, słuchajcie, jakby pójścia do przodu z czymś i zostawienia czegoś już w tyle. Możecie też, kochani, mieć jakiś pomysł, jakiś plan, jakiś koncept, żeby ruszyć z jakimś pewnym tematem. Być może troszeczkę wahaliście się albo byłyście niepewne, czy to jest dobry ruch, dobry krok. No to tutaj zdecydowanie karta pokazuje, że możecie zaryzykować pójście w ciemno, żeby właśnie nie stać w tym progu decyzyjnym, bo to czasami jest taka opcja, no to co, mam robić, nie mam robić, mam zostać, mam pójść, wiecie o co chodzi, tak stoicie, wahacie się w prawo, w lewo, ale tutaj ja widzę, że dzisiaj możecie spróbować ten ruch wykonać, to znaczy jedni może wykonają, drudzy jeszcze w tym progu trochę stoją, ale z takim optymistycznym patrzeniem w przyszłość, tak, bo to jest taka karta ruszaj naprzód, ja wiem, że ty nie wiesz, co cię czeka, ale ruszaj do przodu, tak? Okej. Co dzisiaj u panienki? U panny w dniu dzisiejszym, słuchajcie, jest jakaś depresja, jakieś przejmowanie się czymś, ale nie wiem, czym możecie się, kochani, przejmować. Ja tutaj po prostu widzę, że możecie siedzieć, słuchajcie, w domu, możecie sobie, no nie wiem, pracować i wszystko inne, ale jest coś, co wbija Wam się do głowy i Wy się tym bardzo mocno przejmujecie, tak? Przeżywacie coś, coś Wam się po tej głowie tłucze, nie wiecie, co sądzić, co myśleć. Może to być lekko, słuchajcie, napiętnowane strachem, jakimś niepokojem, jakimś wyolbrzymianiem też, moi drodzy, czegoś. I tutaj do panny też to powiem. Być może to jest tylko Twoja własna kreacja, która Ci do głowy przychodzi i ona właśnie potęguje Twój strach, tą niepewność. Być może, słuchajcie, jakieś przeżywanie bardzo mocne tutaj jakiejś pewnej sytuacji niepotrzebnie. Może znaleźć się dzisiaj człowiek, który będzie Was chciał z tego wyciągnąć, będzie chciał Was pocieszyć, ale będzie miał trudny dostęp do Waszej głowy, słuchajcie, bo to jest taka sytuacja, że Wy możecie, słuchajcie, tak bardzo jakby zapętlić się w tym myśleniu, że nawet gdyby ktoś tutaj chciał Wam pomóc, pocieszyć Was, wyciągnąć Was z tego, to będzie miał do Was taki utrudniony, kochani, dostęp. Weźcie to tutaj pod uwagę. Co dzisiaj uwagi? U Was dzisiaj, kochani, karta otworzenia się na nowe możliwości. To jest też taka karta, słuchajcie, progu, w którym możecie, drogie wagi, stać. W takim progu na takiej zasadzie, że, moi drodzy, <clears throat> coś będziecie kończyć albo że coś się zakańcza, wy otwieracie się na nowe możliwości. Mogą do Was też, drogie wagi, przychodzić jakieś, słuchajcie, <clears throat> być może ważne rzeczy, Wiecie, jakieś wiadomości ze świata, wiadomości od ludzi, na przykład maile i tego typu historie. Możecie dzisiaj bardzo dużo też czasu przebywać właśnie na takich wiadomościach, telefonach, mailowaniu, dowiadywaniu się czegoś zewsząd, spoza waszego miejsca zamieszkania czy spoza waszej pracy. To też jest, słuchajcie, bardzo mocno karta pokazująca, że może jakiś proces, jakaś rzecz, która Was do tej pory trapiła, zakończyć się sukcesem, zakończyć się spełnieniem, bo Wy coś zamykacie, domykacie pewnego rodzaju cykl. Jesteście dzisiaj w jakiejś gotowości do czegoś, ale jednocześnie to coś tutaj, za czym Wy czekacie, do czego jesteście gotowe, w dniu dzisiejszym, drogie wagi, będzie się zakańczało i Wy poczujecie, moje drogie wagi, takie spełnienie, że wreszcie pewien temat możecie zamknąć i otworzyć się pełnym sercem, radością na tutaj jakiekolwiek, kochani, nowe możliwości. Więc jasność, harmonia, otwartość, zostawienie czegoś, zakończenie czegoś, jakieś spełnienie i sukces tutaj może dzisiaj być przed Wami. Ok, sprawdzamy Skorpiona. U Skorpiona, słuchajcie, dzisiaj jest kierowanie się głosem serca, takim ciepłem, troską, opieką, emocjonalnością. Słuchajcie, to mogą być tego typu rzeczy. Jednocześnie karta też wskazuje na taką jakby potrzebę rozmów od serca, <clears throat> wygadania się, moi drodzy, zbliżenia się do kogoś, jakiejś serdeczności, którą wy dzisiaj wobec kogoś na przykład możecie, kochani, wykonać, zrobić, albo ewentualnie ten ktoś wobec was. Może to być, kochani, też jakaś osoba w waszym otoczeniu oczywiście, tak? Typu matka, siostra, przyjaciółka, przyjaciel, słuchajcie, nie wiem, ktoś tam, kto dzisiaj być może w waszym kierunku będzie chciał się bardziej, słuchajcie, ciepło, emocjonalnie, czy też wspierająco was otworzyć. I tutaj będziecie po prostu odczuwać, że jest to przyjazna dusza albo ktoś, kto te serce wam chce w jakimś, powiedzmy, aspekcie, moi drodzy, okazać. Możecie też być, patrząc na akurat tą talię, z czegoś uradowane, uszczęśliwione, możecie poczuć takie emocjonalne, słuchajcie, fajne wibracje, bo być może są skorpiony, u których coś dzisiaj dobrze się potoczy, będzie dobrze się zadziewało, tak, w jakichś różnych rzeczach. No i wasze właśnie serducho tutaj będzie bardzo uradowane, bo to jest takie, wiecie, takie porywające was gdzieś te serce, takie uradowane, szczęśliwe. <clears throat> No i tym serduchem będziecie się, drogie skorpiony, dzisiaj kierować. <clears throat> Sprawdzamy strzelca. Strzelec.
Strzelec, kochani, dzisiaj też bardzo pozytywnie naładowany. Kolejna karta osobowa, kochani, na naszym, słuchajcie, na tapecie, która bardzo mocno tutaj wskazuje, kochani, na to, że no, strzelec powinien, kochani, dzisiaj być bardzo witalny, być pełen energii, być dobrze naładowany, optymistycznie, słuchajcie, gdzieś tak kreacyjnie bardzo mocno. Możecie, kochani, brnąć do czegoś, robić coś, chcieć coś zrobić, bo to jest też taka karta, która pokazuje, że strzelec może dzisiaj mieć coś do załatwienia, coś do zrobienia, mieć jakieś swoje cele, mieć dużo pasji do tego, chęci przede wszystkim, żeby wdać się w coś, zrobić coś, iść w tym kierunku, więc to będzie Was też bardzo mocno pchało, moi drodzy, do przodu. No i będziecie coś działać, coś tutaj, słuchajcie, robić właśnie bardzo mocno tacy no, pobudzeni pod kątem ja chcę, ja chcę to zrobić, czuję, że to jest fajne albo cokolwiek z tych rzeczy. No słuchajcie, karta też bardzo mocno pokazująca kobietę bardziej, oczywiście, no bo mamy kartę, słuchajcie, żeńską, jeżeli są strzelce, które gdzieś uskuteczniają jakieś romanse albo gdzieś coś tam flirtują sobie z kimś, kochani, na boku, no to dzisiaj możecie być bardziej kobiece, bardziej atrakcyjne, bardziej nakręcone na tego kogoś, moi drodzy. No i gdzieś tutaj mieć taką ogromną potrzebę, żeby przy tym danym człowieku, do którego coś czujecie, po prostu przebywać. Możecie też się komuś podobać niesamowicie i zwraca ten ktoś na Was uwagę, albo oczywiście strzelec zwraca uwagę na kogoś, no komu, kto strzelcowi się, kochani, podoba, tak? Więc tutaj, kochani, no różne mogą być odsłony tej karty, ale no tak to widzę. Pasja, ogień, życie, podobanie się, flirtowanie, chęci do czegoś mogą być po Waszej stronie. Co dzisiaj u koziorożca? U koziorożca w dniu dzisiejszym karta, słuchajcie, albo otrzymania czegoś, czyli wchodzę w posiadanie czegoś, na czym mi bardzo zależy. Słuchajcie, no tylko tam nie myślcie sobie jakiejś wygranej w totka czy cokolwiek z tych rzeczy, bo to, słuchajcie, nie musi być aż tak bardzo mocno tutaj istotne. Tylko może to być na przykład, że zadzwoni ktoś, przyjdzie ktoś, dostaniecie zadzwoni ktoś, przyjdzie ktoś, dostaniecie list, informację, nie wiem, no i tym samym wejdziecie w posiadanie czegoś dla Was ważnego. Na takiej zasadzie jakby koziorożec miał powiedzieć, no wreszcie, no w końcu to przyszło, no wreszcie to mam, no w końcu to powiedział, w końcu przyszła jakaś decyzja, tak? W końcu wiem, na czym stoję. Ale ta karta też, kochani, pokazuje tutaj jakiś proces, w którym Wy powinniście dzisiaj troszeczkę nie szastać pieniędzmi, bo to jest też taka karta oszczędności, bądź oszczędny. Zachowaj pieniądze dla siebie. Dzisiaj być może nie wydawaj tych pieniążków. I u jednych jeszcze też tak może być, że być może przyjdzie jakiś zastrzyk finansowy, tak? Albo przyjdzie myśl, Ja muszę troszeczkę pooszczędzać, więc być może też i same z siebie uznacie, że teraz muszę troszeczkę zaoszczędzić pewnych, kochani, pieniążków. Ok, co dzisiaj u wodnika? U wodnika, kochani, dzisiaj może być dosyć ciężki dzień. Możecie, moi drodzy, być czymś trochę mocno dobite, przytłoczone albo obciążone. To mogą być oczywiście wasze jakieś fizyczne sprawy, jakieś obowiązki domowe czy zawodowe, ale to też, moi drodzy, może być obciążenie psychiczne i chcę, żebyście to mieli na uwadze. Bo bardzo często, słuchajcie, ta karta nie tyle pokazuje, że jesteśmy zmęczone, bo jest dużo pracy, bo dużo muszę zdziałać, zrobić i tak dalej, tylko może to być też obciążenie psychiczne, wodniki, gdzie na przykład bierzecie sobie jakieś sprawy do głowy. To też może być wasza własna tylko i wyłącznie kreacja, ale właśnie te sprawy, które do głowy sobie tłuczecie i nabijacie, kreując jakieś niepotrzebne właśnie wizje, może doprowadzić do tego, że zacznie Wam być ciężko, więc dlatego wodniki uprzedzam bardzo mocno nad tym, że jeżeli coś takiego tutaj robicie, działacie, to faktycznie może to być obciążające w jakiś pewien sposób dla Was. Oczywiście dacie radę, pociągniecie temat, że tak powiem, dobrniecie do końcówki dnia, ale tak troszeczkę w znoju, tak troszeczkę w obciążeniu. No i ryby. Jeżeli chodzi o ryby, moi drodzy, wy dzisiaj albo robicie coś dla siebie, czyli nie wiem, stwierdzacie, muszę coś, nie wiem, upiększyć się, pójść do fryzjera, do kosmetyczki, być może zadbać o siebie, nie wiem, słuchajcie, zadbać o mieszkanie, o dom, o rodzinę, słuchajcie, czy też zrobić jakieś zakupy, które ja pragnę, ja chcę, które mnie ucieszą w pewien sposób, uradują, bo to też jest coś w ten deseń, kochani. Bo to jest taka karta właśnie, słuchajcie, gdzie my chcemy sobie dogodzić, polepszyć, rozkwitnąć, nie wiem, rozwinąć coś. Możecie też, kochani, no, robić coś takiego, żeby w pewien sposób poczuć się komfortowo, bo to jest taka karta, gdzie dana osoba, słuchajcie, stabilnie i bezpiecznie kroczy po świecie, ale jednocześnie czuje takie zadowolenie z tego, co wokół ma. Dlatego ja właśnie o tym mówię. A to jest też kobieta, która tutaj, słuchajcie, no nie wiem, jest cudowna, piękna, wiecie, taka no po prostu taka ła, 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 wi, wi, kobieca taka. Więc być może dlatego ja pomyślałam, że będą tutaj takie osoby, które być może dzisiaj mówią, muszę sobie kupić ciuchy, bieliznę, muszę pójść do fryzjera, do kosmetyczki, nie wiem, może kupię coś dla domu, dla swojego własnego otoczenia, może coś poprzekładam, może kupię sobie kwiatki, bo chcę czuć się komfortowo sama z sobą albo we własnym, moi drodzy, otoczeniu. Możecie też, kochani, otrzymać coś, tak, od kogoś być może i też, czy też słownie, czy też no, podarunkowo i właśnie w pewien sposób poczuć się docenione, kochane, kochani i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy.
Już nie będę mówić o ciążach. <laughs> Już nie będę mówić, bo ta karta, słuchajcie, również jest taką kartą, gdzie gdzieś mamy taką ochotę, żeby te dzieci się pojawiły, czy też tudzież jesteśmy w tej ciąży, dowiemy się o tym, że jesteśmy w tej ciąży, ale zostawmy już temat ciążowy, moi drodzy, na boku. Po prostu komfortowy, fajny dzień, gdzie wy coś robicie dla siebie, moje drogie ryby. Kochani, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, życząc Wam oczywiście cudownego, moi drodzy, dnia. Dajcie tylko cynka, co dzisiaj za czytanko robimy, a ja Was gorąco ściskam z Wojtusiem krzyczącym z boku buziaki.